Cześć, z tej strony Tomek, Parking Polska. Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy kolejną recenzję wyjątkowego samochodu. I słuchajcie, z tymi samochodami to jest tak. Pewnie gdzieś tam w garażu macie całkiem rozsądny samochód, który ma niewielkie spalanie, jest całkiem ekonomiczny, jeżeli chodzi o serwis części, ale może gdzieś tam w tyle głowy macie taką sytuację, że marzycie o aucie, które dodałoby Wam troszeczkę więcej emocji. Słuchajcie, dla mnie takim samochodem jest właśnie Chrysler trzysta M, o którym marzę, żeby go sobie kupić od końca lat dziewięćdziesiątych, kiedy go po raz pierwszy zobaczyłem. To popatrzmy sobie bliżej na ten samochód. Jest to oczywiście sedan wyprodukowany w Stanach Zjednoczonych i powiem Wam tak, gdy Amerykanie projektowali ten samochód, to już myśleli o rynku europejskim. Dlatego też Chrysler trzysta M jest troszeczkę krótszy niż jego poprzedni Chrysler Vision, tak żeby móc zmieścić się na troszeczkę węższych europejskich parkingach. Moim zdaniem ta linia, którą on reprezentuje, jest ponadczasowa. Jak na koniec lat dziewięćdziesiątych, kiedy to zostało zaprojektowane, to się broni zupełnie w stu procentach. Moim zdaniem takie auto mogłoby być produkowane również i współcześnie. Ogromny, opływowy. Zobaczcie na te światła. Po prostu jak to się wszystko genialnie wpisuje. No i jak to w autach amerykańskich, przednie światła również ogromne, ale zobaczcie, jak one fajnie są wyprofilowane. Mamy tutaj dwa reflektory, tak jakby dwie żarówki połączone i mamy takie fajne półkola od dołu i ten grill, który jest bardzo charakterystyczny. Przypomina mi trochę taki samochód z filmu Powrót do przyszłości. Bardzo charakterystyczne pomarańczowe kierunkowskazy, które zachodzą tak troszeczkę na bok i ten elegancko umieszczony na środku grilla znaczek Chryslera, który przypomina lecącego ptaka. Maska jest ogromna, masywna. Można byłoby na niej się położyć. szesnastocalowe felgi idealnie grają z tym autem. No i lecimy sobie tutaj dalej. Mamy kierunkowskaz, napis Chrysler na drzwiach i taka ciekawa linia, zobaczcie, ona sobie zaczyna się tutaj zaraz za kierunkowskazem i leci sobie wzdłuż całego auta, ale to nie jest koniec, bo przedłużenie tej linii jest na tylnej klapie. Idzie po środku świateł przez cały bagażnik, który tworzy takie charakterystyczne załamanie i leci nam na drugą stronę do kolejnego kierunkowskazu. Co ciekawe, te kierunkowskazy występują tylko i wyłącznie w wersji europejskiej. Linia opływowa Sedany bardzo często mają problem z tym, jak wkomponować bagażnik w cały design samochodu. Moim zdaniem tutaj jest to zrobione perfekcyjnie, taką lekko wciętą linią nadaje charakteru temu samochodowi. I oczywiście, jak to w amerykańskich samochodach, gigantyczne światła. Na tylnej klapie mamy jeszcze napis Chrysler i oczywiście znacznik trzysta M. Jeżeli chodzi o te oznaczenia, to trzysta, Chrysler trzysta nie jest pierwszym samochodem o tej nazwie. Mieliśmy już takie auto, które pojawiło się na rynku w latach pięćdziesiątych. Jeżeli chodzi o całą rodzinę Chryslerów z tamtego okresu, czyli z końca lat dziewięćdziesiątych, to jest to, że oprócz Chryslera trzysta M w tej samej rodzinie, w zasadzie te same samochody oparte na tej samej konstrukcji, to będzie Concorde oraz Chrysler L H S. No dobrze, to zajrzyjmy do środka. Otwieramy drzwi. No panie, co to jest za samochód? W zasadzie nie wiem, od czego zacząć, więc może zacznijmy sobie od tych drzwi. Jak to w amerykańskim samochodzie, jak widzicie, są one dosyć grube, ale co my tutaj mamy? Mamy wstawkę z drewna, mamy pełne sterowanie elektryczne, klamka, która oczywiście udaje chromowaną, jest to plastik, ten chrom już troszeczkę zszedł tutaj, sterowanie lusterkami, no i bardzo praktyczny schowek na dole. Ale zobaczcie, to jest auto luksusowe, więc mamy tutaj takiego misia, który ma sprawiać, że wsiadanie i wysiadanie będzie troszeczkę milsze, a tutaj ukryty głośnik i fajne przetłoczenie, które idealnie zgrywa się z deską rozdzielczą. Ogólnie Chryslery występowały w różnych kolorystykach. Tutaj dominuje kolor ciemny, natomiast były też te deski w kolorze szarym oraz beżowym. Tutaj mamy wersję z siedzeniami beżowymi. Tutaj akurat fotele w kolorze beżowym zostały dołożone, ale zobaczcie, mamy pełną elektrykę, czyli możemy sobie sterować bez problemu ustawieniem siedzenia. To Chrysler wymyślił sobie tak sprytnie, że samochód pamięta, że ustawienia fotela są przypisane do danego kluczyka. To znaczy, jeżeli jeździcie we dwójkę tym samochodem, to w zależności od tego, który kluczyk użyjecie do uruchomienia samochodu, to tak ten fotel się ustawi. Zobaczmy, czy to w ogóle działa. Elegancko, widzimy, sterowanie jest przód i tył i oczywiście góra-dół.
Ogrzewanie foteli jak najbardziej. Deska rozdzielcza w Chryslerze trzysta M. Mm, naprawdę powiem Wam, że jest się czym zachwycać. Wygląda to wszystko naprawdę bardzo elegancko. Zaczynając od tych zegarów z białą tarczą, zaraz się przyjrzymy im w większych detalach. Przez całą długość deski rozdzielczej idzie nam tutaj taka drewniana wstawka. W punkcie centralnym mamy zegarek oraz trzy nawiewy i konsola centralna, czyli radio oraz sterowanie. Wszystko się kończy dźwignią zmiany biegów. Oczywiście tutaj mamy automat i bardzo wygodny podłokietnik. Czas na pozycję za kierownicą. Mówię Wam, bardzo wygodnie się siedzi w tym samochodzie. W tym fotelu siada się jak na kanapie u babci i wcale się nie chce stąd wychodzić. Ale dobra, popatrzmy sobie, jak wyglądają zegary. Mamy tutaj cztery bardzo eleganckie zegary, dwa duże pośrodku, czyli prędkościomierz oraz obrotościomierz. Po lewej stronie całkiem spory wskaźnik poziomu paliwa i po prawej stronie olej. Ale przyjrzyjcie się, jak to jest zaprojektowane. To wygląda jak taki elegancki, dżentelmeński zegarek. Tutaj oczywiście wyskalowanie mamy głównie do wersji europejskiej, czyli dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę. Na wewnętrznej tarczy możecie zobaczyć, jak wygląda prędkość w milach.
A tak wyglądają zegary, gdy są podświetlone. Jak widzicie, ten elegancki seledynowy kolor.
Po lewej stronie mamy ustawienia świateł i w ogóle włącznik świateł jako oddzielne takie pokrętło. Jeżeli chodzi o kierownicę, no to oczywiście tutaj kryje się airbag. Mamy logo Chryslera, sterowanie tempomatem. Kierownica jest również bardzo elegancka, czyli tutaj mamy skórę, na górze drewno, bardzo przyjemnie się to trzyma w ręku. Na konsoli centralnej jest na szczycie zegarek, który nawiązuje do tych zegarów, które przed chwilą Wam pokazałem. Trzy niezależne nawiewy i lecimy w dół. Mamy radio na kasety. Tutaj taki praktyczny schowek, gdzie możemy sobie na przykład schować telefon, popielniczka i gniazdo do zapalniczki. No i teraz szukam tego, bez czego żadne auto amerykańskie się nie może obyć, a mianowicie uchwytów na kawę i jeszcze ich nie znalazłem. Trochę mi zajęło, ale są sprytnie ukryte tutaj zaraz za dźwignią zmiany biegów. Cyk, proszę bardzo. Kawa jest. Oczywiście nie można kupić samochodu amerykańskiego bez cup holderów. Po prawej stronie, tuż przed pasażerem, praktyczny schowek, w którym zmieści się sporo rzeczy. Popatrzcie, fajnie wyglądają te oświetlenia drzwi, które też dbają o nasze bezpieczeństwo, gdy te drzwi są otwarte, ale również wskazują, ja mam w tym momencie otwarte drzwi od strony kierowcy. Tutaj mamy duże lusterka oświetlane, więc jest to również bardzo fajny i wygodny feature tego samochodu.
Zobaczmy, jak wygląda tylnia kanapa. Od razu zapraszam, jest naprawdę super, już nie mogę się doczekać, kiedy na niej usiądę. Fotel ustawiłem sobie z przodu bardzo wygodnie i powiem Wam, że tutaj spokojnie jeszcze cała pięść mi wchodzi i nie mam naprawdę żadnego problemu. Mega wygodnie się siedzi. E, mogę nie wychodzić z tego auta, więc e, jeżeli chcecie sobie kupić taki na limuzynę do wożenia, nie ma problemu. Wszyscy będą zadowoleni. Z tyłu mamy taki niewielki tunel środkowy, nawiewy, no i oczywiście też oświetlenie, popielniczka, klamka, głośnik. No i tutaj macie najlepszy dowód, że to jest auto premium, ponieważ mamy taki wieszaczek i zobaczcie, jak on jest fajnie ukryty, wpisany tak jakby w całą tą rączkę. A tak skoro jesteśmy w aucie amerykańskim, wiecie jak się nazywa, jak Amerykanie wołają na te rączki? Oh shit handles. Ok, zajrzyjmy pod maskę. No tego się spodziewałem, że maska będzie na teleskopach. Jest olbrzymia, więc coś musi ją po prostu tutaj solidnego utrzymać. Co tutaj się kryje pod maską? Tutaj mamy ten mocniejszy silnik trzy i pół litrowy, który szedł głównie na Stany Zjednoczone, natomiast na Europę bardzo często tutaj był włożony słabszy motor dwa i siedem litra. E, oczywiście V sześć, dwadzieścia cztery zawory z dodanym, e, oczywiście tutaj już w Polsce elementem, e, podtlenku gazu L P G, e, czyli mamy tutaj wrzuconą sekwencję. Szczególnie jeżeli mówimy o spalaniu tak dużego motoru, ale o dziwo ono nie jest takie złe. Takie średnie spalanie w tym konkretnym samochodzie to między jedenaście a dwanaście litrów w takim cyklu mieszanym, można powiedzieć, więc nie jest tak źle. No oczywiście jeżeli chodzi o gaz, będzie ono troszeczkę wyższe, no ale ceny gazu też, wiadomo, są bardziej korzystne niż benzyny.
Greta to lubi.
No dobrze, zajrzyjmy do bagażnika. Jest to sedan, więc dostęp i tak jest całkiem pokaźny tutaj, bo i od góry możemy się dostać, i od dołu, ale dobrą rzeczą jest to, że klapa jest również podnoszona na teleskopach, więc nic nam tutaj do środka nie wchodzi, co by nam tę przestrzeń bagażnika w jakiś sposób miało ograniczać. No i oczywiście ten bagażnik musi być pojemny, no bo wiadomo, co Amerykanie przewożą. Podoba mi się to wyciszenie bagażnika, więc jeżeli kogoś tutaj byście zamknęli, on by krzyczał, to nie będzie go słychać. W środku mieliśmy radio kasetowe, a tutaj mamy zmieniarkę na płyty C D.
Czyli siedzę w Chryslerze trzysta M i za chwilę będę miał okazję, o, Passat pojechał, za chwilę będę miał okazję się nim przejechać i pokażę Wam już od razu jedną rzecz, na którą od razu zwróciłem uwagę, a mianowicie promień skrętu tego samochodu. Zobaczcie, co się dzieje. Jedziemy sobie tutaj i czy mi się uda zawrócić elegancko. Dostojnie mruczy sobie ten silnik i wyjedziemy sobie teraz na tak zwany cruising. Przede wszystkim tak, siedzi się mega wygodnie i czuć, że tutaj ten silnik trzy i pół litra robi robotę, gdy wkręca się na obroty. Ja mam takie wrażenie, że jadę taką wielką, wielką amfibią, która dosyć nisko trzyma się ziemi, bardzo stabilnie i czuć tę masę samochodu. Jak hamuje, to to auto hamuje niemalże całym sobą. Ale jak to brzmi? Rewelacja. No więc słuchajcie, jadę Chryslerem trzysta M. Kto by pomyślał? Ja naprawdę lubię ten samochód. Ja już wiem, jaki będzie mój następny samochód. Poloneza pewnie nie sprzedam, ale Chryslera trzysta M na pewno kupię. Przed nami rondo. Tak zacząłem ze sto metrów wcześniej hamować, żeby się wyrobić. W końcu ten samochód waży koło dwóch ton. Trochę czuję się jak w takiej łodzi motorowej, która po dodaniu gazu tak podnosi się lekko do przodu. No fantastyczne wrażenie, słuchajcie. Słuchajcie, widoczność też jest naprawdę w porządku. Ta szyba jest bardzo, e, bardzo głęboko, schodzi sobie tam do przodu. Jest dobra widoczność zarówno po bokach, jak i od frontu. No i taki cruising to jest właśnie styl typowo amerykański. Powolutku, sześćdziesiąt na godzinę, nie spiesząc się.
Dojeżdżamy do celu. Teraz zrobiło się troszeczkę ciemniej, więc może widać, te zegary są podświetlone na seledynowo i to też dodaje takiego uroku. W dzień są oczywiście białe. No i oczywiście mamy tutaj oznaczenia, które nam pokazują, ile samochód ma przejechane. W tym momencie jest to ponad czterysta tysięcy kilometrów. czterysta tysięcy kilometrów. Ja naprawdę nie widzę po tym aucie, żeby ono gdziekolwiek te czterysta tysięcy kilometrów miało, bo zarówno kierownica, jak i sama deska rozdzielcza wyglądają bardzo korzystnie po tym, no niemałym przebiegu.
Okej, no więc jestem już po przejażdżce Chryslerem trzysta M. Ja jestem zachwycony, ja nie mam w ogóle pytań, ja kupuję w ogóle ten samochód, znaczy może nie konkretnie ten egzemplarz, ale Chryslera trzysta M. Jeżeli macie marzenia, tak nawiązując do początku filmu, to je po prostu spełnijcie i kupcie sobie ten samochód, który gdzieś tam sprawia wam frajdę. Za tym Chryslerem będę oczywiście tęsknił, ale zobaczymy, może w przyszłym roku uda się to zrealizować. Natomiast bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał, no i że Chrysler skradł Wasze serca. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie komentarz, napiszcie, co sądzicie o tym samochodzie. Napiszcie w komentarzach, jakie auto jest spełnieniem Waszych marzeń i na które zbieracie kasę. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć. W ogóle to gdzie, gdzie ja jestem? Halo? Halo? Pies szczeka. Dobra.